Kiedy używać damals, a kiedy früher? Jaka jest różnica? I o tym dzisiaj. Kiedy używać damals, a kiedy używać früher? I jeśli oglądaliście ostatni odcinek o früher, to wiecie, że früher odnosi się po prostu do przeszłości i możemy powiedzieć, że früher war ich klein, heute bin ich groß. Taki najprostszy przykład, że kiedyś byłem mały, dzisiaj jestem duży. I to kiedyś odnosi się do kiedyś. Tam nie ma konkretnego czasu umiejscowienia tego zdarzenia w czasie. To jest po prostu kiedyś, czyli w przeszłości. Damals to wówczas i wówczas musi mieć jakiś czas wcześniej przedstawiony, żebyśmy się do niego w tym damals mogli odnieść. Nie możemy sobie tak po prostu powiedzieć damals w momencie, kiedy nie wspomnieliśmy o tym czasie wcześniej, jeśli tego czasu wcześniej nie wymieniliśmy. Czyli na przykład coś się tam wydarzyło, opowiadamy o jakimś zdarzeniu i możemy powiedzieć, że damals habe ich, nie wiem, tam Maria kennengelernt, załóżmy. Czyli wówczas poznałem Marię. Czyli musimy najpierw wymienić jakiś okres, jakiś czas, jakąś datę, wiecie, musi być przedstawiony jakiś okres, do którego będziemy się odnosić tym damals, bo to da to jest tak jakby tam, nie? Czyli musimy mieć punkt odniesienia, żeby użyć damals. A früher możemy sobie po prostu tak powiedzieć, że a früher war ich, nie wiem, früher war ich sportlich, heute nicht mehr. Czyli kiedyś byłem taki wysportowany, dzisiaj już nie, na przykład. Czyli früher kiedyś tam, nie? A damals wówczas, czyli w ten czas, wówczas. Musimy tutaj mieć punkt odniesienia jakiś czasowy właśnie. Ja i to by było właściwie tyle na dzisiaj. Dankeschön. Mam nadzieję, że pomogłem. Das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss, bis dann.